dwudziestego pierwszego maja oddany został do użytku chodnik w ciągu drogi powiatowej numer siedemnaście trzydzieści jeden W Sieciechów-Gniewoszów w miejscowości Wola Klasztorna na terenie gminy Sieciechów.
Jest to pierwsza inwestycja, jeżeli chodzi o chodniki w tym roku. Rozpoczęta miesiąc temu i zakończona. Dzisiaj spotykamy się na odbiorze końcowym. Długość chodnika czterysta pięćdziesiąt pięć metrów, szerokości dwóch metrów. Ze względu na spadek dwustronny jezdni musieliśmy zastosować ściek przykrawężnikowy oraz dwie kratki poprzez przepust pod koroną drogi, który został wyczyszczony, jest odprowadzenie wód odpadowych. Inwestorem jest powiat kozienicki oraz gmina Sieciechów. Jeżeli chodzi o koszt inwestycji, to jest koszt równo dwieście tysięcy złotych. Wykonawcą był Grzegorz Rychlicki, firma Brukbud ze Skaryszewa.
Ten chodnik był potrzebny dla mieszkańców, gdyż poprawił on bezpieczeństwo, bo natężenie na tej drodze powiatowej jest dosyć duże. Całą inwestycję praktycznie zrealizował powiat bez wkładu gminy Sieciechów. Natomiast w przyszłym roku deklaruję, że tutaj wspólnie z Radą Gminy będziemy chcieli wygospodarować z naszego budżetu środki, aby partycypować w kosztach pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, aby ta inwestycja została dokończona. Chciałem podziękować właśnie panu staroście, panu wicestaroście i całemu zarządowi powiatu i Radzie Powiatu za środki w tym roku wygospodarowane na tą inwestycję.
Ten chodnik zrobił nam duże wrażenie. Po prostu dla dzieci, dla wszystkich w ogóle jest inaczej. Ten chodnik poprawił bezpieczeństwo wsi. Chciałabym serdecznie podziękować wszystkim, panu staroście, panu wójtowi, no wszystkim, którzy się zaangażowali w tą inwestycję, w tego chodnika. I chciałabym, żeby dalsza ta inwestycja jakoś się powiodła pomyślnie. W Woli, żeby to dokończyć jakoś ten chodnik.
Protokół odbioru inwestycji podpisali Jacek Śmietanka, przewodniczący Komisji Odbiorowej, Mateusz Purchała i Tomasz Druszcz, członkowie komisji, Sławomir Boryczka, inspektor nadzoru, a także Andrzej Jung, starosta powiatu kozienickiego, Józef Grzegorz Mołaśnicki, wicestarosta, Arkadiusz Guba, wójt gminy Sieciechów, Barbara Czerska, radna Rady Gminy Sieciechów oraz Janusz Wójcik, kierownik budowy i Jakub Siedlecki, przedstawiciele przedsiębiorstwa usługowo-handlowego Brukbud, Grzegorz Rychlicki, wykonawcy inwestycji.